Cztery. Siemanko, z tej strony S T V B G C, jest ze mną dzisiaj?
Ja.
Czyli kto?
No kurwa.
No chodź, dobra. Chodź z tamtej strony do wody skakać.
Dobra.
Mamo, nie! Uuu.
Ja pier... O! W piach trafiłem.
<laughs> Też trafiłem piach. <laughs> Dobra, chodź, tylko będziemy się klepać z typami. Ej, ej, weź, ej, zjedz refila.
Dam, dam. Co?
Zjedz refila.
Ej, jakiś gościu tu biegnie.
Ej, i dawaj takie coś. Masz soja, nie?
No.
I skacz, i skacz, skacz, skacz z sojem. O, w dupę. <laughs>
Dziękuję.
Dobra, <laughs> jeszcze chodź za mną. Chodź na harda.
I to na nagraniu.
<laughs>
Tak się spieprzyć. Coś